Bardzo dobrze nawilża, koi, jest gęsi... gęsisty.
Gęsisty.
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy dla Was film o pielęgnacji i to będzie nasza codzienna pielęgnacja. Jeżeli chodzi o produkty typu maseczki, peelingi, czyli takie produkty, których używa się raz na jakiś czas, będzie na to oddzielny film, wieczorne spa. Jesteśmy w trakcie przygotowywania tego filmu, więc dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie, wyłącznie na pielęgnacji codziennej.
Mhm.
Dobrze, może na sam początek, co robimy od razu po przebudzeniu się, czyli poranna pielęgnacja.
Jeżeli o mnie chodzi, to może na samym wstępie powiem, że mam skórę suchą, co chyba większość już z Was wie, ale warto o tym na-, zaznaczyć na samym początku i przypomnieć.
Przypomnieć.
Pierwszym produktem, po którym ja sięgam, jest to produkt, y, emulsja micelarna z Cetaphil. Ja ten produkt, y, używam już bodajże od dwóch lat. To jest produkt, który jest moim...
Mhm. U mnie jest to samo, więc do, dołączam się do Kasi.
Dołącz się. Jest to produkt, który, do których ja używam, którego ja używam od dobrych dwóch lat i jest naprawdę dla mnie bardzo dobry. Zacznijmy od tego, że ten produkt, produkt ma pompkę, co dla mnie jest super rozwiązaniem, bo ja lubię takie proste rozwiązania, jeżeli chodzi o kosmetyki. Ja ten produkt używam na mokro, bo z reguły wol-, wolę go połączyć z wodą, niż na przykład tylko na samym, sam produkt kłaść na płatek i wtedy fajnie sobie tutaj, e, odświeżać i, i myć twarz.
Mhm.
Ja zdecydowanie wolę to używać go przy użyciu właśnie wody. Ten produkt, e, sprawdzi się przy większości rodzajów skóry. Ja mam suchą, ty masz mieszaną, więc używamy tego samego produktu.
Mhm. Tak.
Ten produkt przede wszystkim świetnie nawilża, on nie podrażnia, łagodzi wszystkie podrażnienia, jest bardzo delikatny, nie zawiera różnych S L S-ów, parabenów i innych takich złych substancji. Przy codziennej pielęgnacji uważam, że jest naprawdę bardzo fajny i warto po niego sięgnąć.
To znaczy ja też go używam, y, rok temu robiłam film o pielęgnacji, również pojawiła, pojawiła się ta emulsja micelarna. Ja od dermatologa mam zakaz stosowania mocno oczyszczających żeli na co dzień.
Mhm.
W ogóle wykluczam to z pielęgnacji, z racji tego, że te żele oczyszczające tak mocno przesuszają i tak strasznie zdzierają nam ten płaszcz ochronny z naszej skóry, że po prostu powoduje to duże, duże przesuszenie.
Bardzo mocno przesuszają. Mhm.
Używam tego Cetaphilu, u mnie to jest super rozwiązanie, bo to, tak jak Kasia mówiła, nie podrażnia, nie przesusza, to jest oczyszczanie, ale to jest oczyszczanie łagodne, to nie jest oczyszczanie, które po prostu zdziera nam skórę.
Mhm. Mhm.
Ja mam skórę mieszaną, ale również ona jest naczynkowa, szczególnie tutaj, plus do tego bardzo łatwo ją podrażnić, więc jest to skóra wrażliwa.
I bardzo fajne jest nawet po zastosowaniu tego produktu skóra nie jest napięta, naciągnięta, czego ja na przykład bardzo nie lubię.
Mhm, dokładnie.
Jest naprawdę fajnie nawilżona i, y, bardzo delikatna. Ja jestem z niego bardzo zadowolona.
U mnie produktem numer dwa, jeżeli chodzi o poranną pielęgnację, czyli po umyciu skóry wodą i emulsją micelarną, spryskuję całą twarz tonikiem. To jest tonik do twarzy Evree i to jest tonik hamamelisowy, który ma za zadanie zmniejszać niedoskonałości, bo on jest przeznaczony do skóry z niedoskonałościami. Jeżeli chodzi o ten tonik, ja uwielbiam toniki w sprayu, bo pryskam sobie...
<laughs> Zaraz, a zaraz powiem właśnie o moim sposobie.
O... Pryskam sobie całą twarz i wtedy czekam po prostu, aż on się wchłonie, robię sobie kawę, skóra się delikatnie odświeża.
Mhm. Tak.
Nigdy nie pomijam toniku, zazwyczaj używam właśnie takich w sprayu. Ten tonik tutaj ma fajny skład, dobrze współpracuje z moją skórą. Na drugim miejscu mamy tutaj oczar wirginijski, który ma świetne właściwości, jeżeli chodzi o uszczelnianie naczyń krwionośnych. Dla mnie to jest ważne. Plus uspokaja skórę i działa troszeczkę tak przeciwzapalnie.
Nie podrażnia, jest bardzo delikatny, przy tym świetnie pachnie.
O, trochę tak różowo też pachnie.
Tak świeżo, y, troszeczkę może różano, delikatnie.
Ja właśnie, właśnie psiknę na moim i zobaczysz, że bardzo podobnie.
Ale bardzo fajnie wpływa na skórę z niedoskonałościami, na cerę mieszka-, mieszaną. Nie jest na bazie alkoholu, więc nie przesusza aż tak bardzo. Świetna sprawa dla mnie, polecam Wam serdecznie, tym bardziej toniki w sprayu, bo one jak jesteście rano zaspane, to i od razu się człowiek budzi.
Psiuk, psiuk, psiuk i super. Mhm.
Także u mnie na drugim miejscu jest Evree właśnie ten tonik hamamelisowy.
Moim drugim punktem w pielęgnacji będzie woda różana. Tutaj widzicie taką zwykłą buteleczkę. Ta buteleczka jest po y, jakimś toniku, i dobrze pamiętam, y, z białej y, róży. Nie chcę tutaj kłamać. On był z tołpy.
Chyba stopy.
On był z tołpy.
Mhm.
Produkt sobie ten pojemnik sobie zostawiłam i przelałam do tego pojemniczka właśnie wodę różaną. Zobacz, jak pachnie. Bardzo podobnie.
Tak, ale troszeczkę tak różańcowo czuć troszeczkę.
Ten i ten bardziej różańcowo takim tym, bo to jest woda różana. I ja właśnie nie używam toniku, używam wody różanej, która jest świetnym właśnie alternatywą dla toniku. Powiem Wam szczerze, tak jak Justyna, produkt jest w atomizerze, więc ja sobie psikam y, po prostu poranne y, orzeźwienie i po prostu taką energię się y, nabiera.
Dokładnie.
Tym bardziej, że ten produkt jest dosyć zimny i tak po prostu się człowiek momentalnie zaspany, zaspanego człowieka momentalnie się budzi.
Tak. Raz się budzisz.
Produkt bardzo fajny, łagodzi wszystkie podrażnienia.
Woda.
Woda różana przede wszystkim ma zastosowanie nawilżające, przywraca naturalny blask, no i przede wszystkim pięknie pachnie, więc taką bazę pod makijaż jak sobie robię, moja skóra właśnie bardzo pięknie pachnie. Produkt bardzo łatwy w użyciu, szybki i tak jak Justyna mówi, psik, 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 używamy, ale oczywiście warto o nim pamiętać, żeby przywrócić naturalne P H, żeby ta skóra była odżywiona, pełna blaska, odświeżona.
Tak. Odświeżona.
Warto pamiętać o takim produkcie i go nie pomijać w codziennej pielęgnacji, bo to jest taki krok do przygotowania, do nałożenia kremu.
Teraz czas na krem pod oczy. Jeżeli chodzi o poranną pielęgnację, używamy tego samego, bo to jest krem z Kiehl'sa i to jest Creamy Eye Treatment z awokado.
Mhm. Tak.
Tutaj mamy olejek awokado i to jest krem nic więcej jak mocno nawilżający.
Krem, dokładnie.
On fajnie koi skórę, uspokaja ją, jeżeli my często nagrywamy w nocy, więc rano budzimy się z okropnie przesuszoną i podrażnioną okolicą oczu.
Mhm.
I ten krem świetnie sobie z tym radzi, bo bardzo ładnie nawilża. E, mówiłyśmy już w ulubieńcach, że jest to krem tępy, więc trzeba sobie znaleźć na niego sposób, czyli rozgrzać w palcach.
Rozgrzać w palcach. Ja to jest mój sposób.
On się wtedy robi plastyczny, nie?
Tak, i bardzo fajnie aplikuje się, nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Przede wszystkim też jest fajny pod makijaż, bo makijaż wtedy nie jest taki zważony. On bardzo fajnie współgra z podkładem, z korektorem, więc naprawdę Wam polecamy.
Z korektorem.
To nie jest krem, krem przeciwzmarszczkowy, on jest po prostu nawilżający i ja uważam, że to jest bardzo fajny krem dla młodej dziewczyny, która zaczyna, tak powiedzmy, przygodę z kremami pod oczy, yy, ale to jeszcze jest za wcześnie na takie silne kremy przeciwzmarszczkowe, to ten krem naprawdę super działa i, i naprawdę polecamy.
Tak jest.
On, ym, można go kupić w Warszawie w sklepie, nie wiem czy jest y, z wysyłką, nie mam zielonego pojęcia. My kupiłyśmy go, znaczy ja kupiłam w Anglii i, i naprawdę jest bardzo fajny.
On jest bardzo mięsisty, gęsty.
I przede wszystkim chcę powiedzieć, że on jest bardzo wydajny. Ten krem, ja myślę, że starczy na rok, półtorej roku, jak nawet nie więcej, przy codziennej aplikacji, bo tego nie bierze się dużo, bo to pamiętajcie, delikatnie tutaj wklepa, wklepujemy pod oczy i jest super.
Bardzo. Ja też tak myślę. Mhm. Ma w sobie olejek z awokado, więc bardzo fajnie nawilża. E, ta skóra pod oczami jest pięknie nawilżona, gładka, ready pod makijaż, bez problemu ten makijaż się na tym kremie utrzymuje.
Mhm.
Także jeżeli chodzi o pielęgnację poranną, e, taką, żeby przygotować naszą skórę na cały dzień, to ten e, krem z Kiehl'sa jest bardzo fajny.
Mhm.
Serdecznie Wam polecamy sobie zerknąć i przeczytać o nim opinię, po prostu się zastanowić, bo sto złotych za taki słoiczek kremu, który jest bardzo wydajny, to wydaje mi się, że to dobra inwestycja. Także u nas Kiehl's.
Polecamy. Przejdźmy może teraz do kremów. Ja używam kremu intensywnie nawilżającego z Cetaphil. To jest moje, nie wiem, piąte albo nawet dziesiąte opakowanie. Ja tych produktów używam mnóstwo, zużywam. Przede wszystkim mi zależy na tym, aby moją skórę bardzo mocno nawilżyć, bo ja mam suchą skórę, która się naprawdę szybko napina, ściąga, czego takiego po prostu nienawidzę tego uczucia ściągnięcia, takiego napięcia. Mi najbardziej zależy na nawilżaniu bardzo mocnym, intensywnym i właśnie ten krem mi to daje. Ja nie mam problemu z zaczerwienioną skórą, z jakimiś takimi suchymi skórkami, co też dużo osób pyta, czy przy użyciu Estée Lauder to tak to może nie bardzo grać.
Skórkami. Mhm. Tak, bo to z suchą skórą. Tak.
Krem bardzo fajnie nawilżający, bardzo szybko się wchłania, nie zostawia tłustego filmu, no i przede wszystkim też świetnie współgra z makijażem, z podkładem i na tym mi tak naprawdę najbardziej zależy. Intensywne nawilżenie to jest dla mnie pierwszy pie-, klucz, czyli pierwszy czynnik, taki najważniejszy i ten produkt mi to daje.
Klucz.
On nie jest przeciwzmarszczkowy, to ma całkiem inne działanie, nawilżenie. Mm, bardzo Wam serdecznie polecam, szczególnie osobom, które walczą właśnie z suchością skóry, które walczą właśnie z takimi jakimiś, mm, pękającymi skórkami albo jakimiś takimi odchodzącymi napięcia, dokładnie.
No i z tym efektem napięcia szczególnie. Mhm.
Więc ja polecam do każdej suchej skóry. Przede wszystkim ten produkt też przepisuję bardzo dużo dermatologów. Jeżeli ktoś ma problem na przykład też z trądzikiem, a potrzeba jakiegoś takiego fajnego nawilżenia, to ten produkt naprawdę świetnie się sprawdzi.
Teraz przechodzimy do mnie. Ja mam skórę mieszaną i to jest chyba najbardziej problematyczna skóra, którą ciężko wyczuć i ciężko kosmetyki do niej dobrać, bo jest ona wrażliwa, jest troszeczkę przesuszona, ale są takie partie skóry, które nagminnie się przetłuszczają i e, ja na przykład teraz e, tą skórę mam spokojniejszą, bo zredukował i zmniejszył mi się trądzik, właściwie już mogę powiedzieć, że go nie mam, zdarzają mi się po prostu tylko wypryski.
Mhm.
E, To świecenie jest też delikatniejsze, ale wcześniej, tak cofając się do przeszłości, ja miałam naprawdę bardzo mieszaną i przetłuszczającą skórę się w literze tutaj T i na brodzie, a policzki często były suche. Ja, jeżeli chodzi o pielęgnację codzienną, używam serum. A dlaczego, dlaczego używam serum? Używam serum dlatego, że jest to serum, które szybko się wchłania i ono trzyma mi efekt matu. Jeżeli chodzi o krem, e, zostawiam sobie kremy jednak na wieczorną pielęgnację, teraz w dzień potrzebuję czegoś lekkiego. Aktualnie używam Serum z firmy Planeta Organica i tutaj wszystko jest po rosyjsku, więc nie będę <laughs> Wam czytać. Kupiłam to na e, stronie chyba Skarby Syberii lub na jakimś sklepie internetowym z kosmetykami takimi naturalnymi rosyjskimi. Jest to serum anti-age i jest to serum e, bez silikonów, bez żadnych syntetyków. Ono jest tutaj, w ogóle jest nawet naklejka handmade, więc zrobione z totalnie naturalnych składników. Jeżeli chodzi o to serum, dwa składniki aktywne, przede wszystkim morskie algi i gumiak afrykański. Świetnie działa na moją skórę, bo jest bardzo lekkie. Poza tym ma pompkę, więc czego chcieć więcej.
Mm.
Kasi może nie odpowiadać zapach, bo to jest taki bardzo intensywny, indyjski zapach, bo tutaj są, bo tutaj są same składniki naturalne, więc tutaj no, pachnie trochę takimi korzennymi rzeczami, roślinnymi bardzo.
Nie, ja lubię takie. Mhm.
Czujesz takie przyjemne w miarę?
Roślinne, ale to jest takie mm, przyjemne. Na taką zimową pielęgnację to ja lubię takie produkty.
Ale to jest lekkie, widzisz, jak to się szybciutko wchłania?
Mhm. Szybciusieńko, w sekundę i już tego nie ma na tym.
To mi troszeczkę podtrzymuje efekt matu na mojej skórze, przy tym e, to działanie przeciwzmarszczkowe w tym wieku naszym już jest na plus. Świetnie nadaje się pod makijaż. To też jest dla mnie takie słowo klucz, no bo ten makijaż musi się dobrze na tych kosmetykach trzymać.
Bardzo ważne. Mhm.
To serum jest lekkie, serdecznie Wam polecam, cena to około dwudziestu chyba dziewięciu złotych, o ile dobrze pamiętam. Bardzo lekka formuła, która szybko się wchłania. U mnie słowo klucz to to, żeby to się szybko wchłaniało, bo rano przed makijażem ja potrzebuję kilkanastu, kilkanastu sekund, żeby podkład szybciutko nałożyć. Przy tym działanie przeciwzmarszczkowe, bez silikonów, bez parabenów, bez syntetyków, pachnie bardzo naturalnie. No dla mnie bardzo fajna sprawa, Planeta Organica, serdecznie Wam polecam sobie sprawdzić.
Ładnie. Przejdźmy może teraz do pielęgnacji wieczornej i zacznijmy może od demakijażu, bo to jest podstawowa rzecz, której trzeba pamiętać i robić systematycznie codziennie i nie ma tak, że zasypiamy w makijażu.
Tak, oczywiście.
Mamy tutaj dwa produkty. Ja mam numer jeden produkty Vis Plant Herbal Vital Care, jest to żel micelarny trzy w jednym, Justyna ma go również.
Ja też mam go również, bo my to testujemy, to jest u nas troszeczkę nowość, w ogóle ta firma i te produkty. To jest żel micelarny w trzy w jednym. Po pierwsze to, to że, że to jest żel, bo to jest nowość.
To jest coś nowego, to jest, to jest, powiem Wam, że to jest świetne w aplikacji, bo powiem Wam szczerze, że ja często mam problem z tym, że przerzucam butelkę, przekręcam na wacik i to po prostu tego produktu wylewa się, między palcami leci i powiem Wam, że to jest w żelu, to jest coś fantastycznego, bo ma się kontrolę przy aplikacji, nie bierze się tego dużego produktu, tego też to się dużo nie zużywa i ma się nad tym kontrolę, co jest naprawdę bardzo fajne, bo nie marnuje się po prostu produkt.
Ja nie widziałam wcześniej żeli. Wylewa się. Mhm. Tak, tutaj macie jakiś ekstrakt z bławatka, do tego jeszcze pantenol, czyli bardzo łagodzący i delikatny żel micelarny, ale on świetnie doczyszcza skórę.
Mhm.
Nie będę porównywać go do Biodermy, bo Bioderma ja uwielbiam i ona jest najlepszym płynem micelarnym, ale to naprawdę działa fajnie, bo domywa tą skórę kilkakrotnie, ten wacik jest jeszcze brudny, jeszcze coś tam do, doczyszcza, doczyszcza tą skórę.
Mhm. Doczyszcza.
Jeżeli chodzi o zmywanie makijażu, e, Dobrze sobie radzi ze zmywaniem makijażu, aczkolwiek ja nie testowałam tego na makijażu wodoodpornym, więc nie wiem, czy zmyję wodoodporny tusz.
Może mieć troszkę, może mieć, znaczy może mieć, po prostu ma z tym problem, dlatego ja też używam drugiego pro-, produktu z Clinique'a o tłustawych, bo ja z reguły używam mojej ziajki, ziajka mi się skończyła i miałam jeszcze w swojej kosmetyczce właśnie produkt do zmywania Clinique'a, który ma bardzo podobne działanie jak ziajka, bo jest bardzo tłusty, czyli dosłownie troszkę produktu na, go-, na wacik, dotykamy tutaj w okolicy oczu, przykładamy kilka sekund i produkt, y, zmywa, y, eyeliner, tusze wodoodporne, bo ja takich produktów używam, nie ma z tym kompletnie żadnego problemu.
To teraz może o tłustawych rzeczach. Zmywa wszystko.
Jeżeli chodzi o ten produkt, on fajnie zmywa podkład, róż, tutaj takie wiecie, okolice twarzy, bardzo fajnie sobie z tym radzi. Przy okazji też super nawilża i to, to jest produkt, przy którym nie ma się ściągnięcia, to też mi bardzo odpowiada, wszystkie podrażnienia naprawdę fajnie łagodzi.
Bo to jest delikatne dosyć.
Y, jednak no, nie jest to produkt do zmywania makijażu wodoodpornego, do tego właśnie ja mam na przykład ten w tym momencie z mm, Clinique'a.
Klinika. No ja w tym celu mam Cupuaçu, kup, Kupuaku.
Mhm.
W każdym razie to jest produkt z Ziai, mówiłam również o nim w ulubieńcach. I to jest suchy olejek krystaliczny, karite, olej z orzechów brazylijskich i makadamia. Mówiłam Wam o tym, że to jest produkt bardzo uniwersalny i wielofunkcyjny, możecie stosować go na wiele, wiele sposobów, do włosów, do ciała.
Rio de Janeiro. Mhm.
I również używam go jako produkt do demakijażu. Pryskam po prostu wacik, przykładam troszeczkę do oczu, zmywam. Czasami zmywam również pierw, pierwszą warstwę makijażu, bo to jest zawsze ta taka pierwsza warstwa jest najgorsza, bo trzeba ją po prostu zmyć, a później dopiero doczyszczam całą skórę e, tym, tą emulsją, tym żelem micelarnym.
Mhm.
Takie połączenie jest super. E, U mnie zawsze na początku musi zadziałać to coś tłustego, żeby po prostu ten taki mocny czasami, bo my często nagrywamy w dosyć e, ciężkim makijażu, żeby to wszystko, wiecie, zmyć i tak samo zmyć makijaż oka.
Mhm.
Także u mnie Cupuaçu, ten olejek krystaliczny z Ziai i później doczyszczamy się tym żelem micelarnym trzy w jednym z Vis Plantis. Także serdecznie Wam polecamy.
Tak, bardzo fajne są.
U nas to są te dwa produkty.
Może ja powiem na początku o olejku. Doskonale o tym wiecie, że ja lubię olejki. Olejki na twarz, olejki na całe ciało, tłusta powierzchnię, ja nie mam z tym problemu, <laughs> lubię używać. Jakiś czas temu Justyna Wam pokazywała olejek firmy Evree. Ty miałaś olejek
Ja miałam Essential Oils chyba. Ja go też w denku pokazywałam, pokazywałam go też w pielęgnacji wcześniej, także ja używałam tych olejków.
I Justyna właśnie była z niego zadowolona i ostatnio ja zaopatrzyłam się właśnie w olejek Revita Perilla. Jest to olejek liftingujący, przeznaczony do okolicy tutaj szyi i całej twarzy. Nie będziemy tutaj oszukiwać, trzydziestkę mamy na karku, bliżej nam do trzydziestki niż do dwudziestki. No i po prostu musimy pamiętać w naszej pielęgnacji o takich po prostu produktach liftingu, anti-aging już takich e, mocno liftingujących.
Troszeczkę anti-aging już.
Ten olejek przeznaczony jest do każdego rodzaju skór. Oprócz tego można go stosować na dzień e, i na wieczór. Ten olejek posiada w swoim składzie e, kwasy tłuszczowe, takie jak omega trzy i omega sześć. Oprócz tego ma właściwości antyoksydacyjne, czyli są to właściwości liftingujące, przeciwzmarszczkowe i rewitalizujące. Oprócz tego ten olejek też jest fajnie nawilżający I odżywczy. Przy okazji też bardzo fajnie się wchłania, nie zostawia takiego, wiecie, tłustego filmu na skórze. Ten olejek, tak jak naprawdę w większości olejków, jest bardzo uniwersalny i wielofunkcyjny i ma naprawdę mnóstwo zastosowań.
Tak.
Przede wszystkim ja go używam na noc, nakładam sobie kilka kropelek na dłoń, rozsmarowuję i przede wszystkim on ma bardzo fajny zapach. Pokażę Ci zaraz, Justyna.
A właśnie nie wąchałam go jeszcze, bo ja wiem, jak pachną tamte.
Zobacz, jest bardzo fajny.
Mmm, słodkawe, ja lubię takie słodkawe.
Jest taki słodkawy, ale taki relaksujący, czy jak ja już tak naprawdę czasami jestem taka padnięta po całym dniu, to tak nasmaruję sobie tą, tą y, twarz, moją całą skórę tym olejkiem i idę spać, to po prostu człowiek jest taki zrelaksowany.
Ah. Mhm.
Nakładam kilka właśnie kropelek na całą twarz i tak jak mówiłam wcześniej, świetnie nawilżający. Oprócz tego ten olejek również można używać pod makijaż, co ja naprawdę uwielbiam.
Czyli ten twój trik z tym olejkiem.
Ten mój trik, o którym ja Wam kiedyś mówiłam, pod, podkład Estée Lauder działa świetnie, nawet teraz możecie sobie zobaczyć. Ten, y, użyłam właśnie dzisiaj rano tego olejku i mam nałożony cały makijaż i naprawdę super się trzyma. Oprócz tego ten olejek możecie również używać jako maseczkę, czyli naprawdę nakładacie sobie większą, większą warstwę tego olejku na całą twarz, trzymacie dwanaście piętnaście minut i delikatnie sobie ściągacie chusteczką.
Taki masaż można wykonać.
Masaż, oczywiście oprócz tego masaż, czyli takie wiecie, przy domowym spa, więc myślę, że w tym filmiku ze spa na pewno ten olejek się również pojawi. Powiem Wam szczerze, ja z tego produktu jestem zadowolona, ale doskonale wiecie, że ja lubię oleiste produkty, mocno nawilżające.
U Ciebie się to sprawdza, bo, bo lubisz, no.
Bo ja mam suchą skórę i u mnie to naprawdę się fajnie sprawdza. No i przede wszystkim podoba mi się to, że ma takie działanie przeciwzmarszczkowe, czyli u mnie, no ja już napinające, no już o tym, my, my po prostu o tym musimy już pamiętać.
Napinające.
Jeżeli chodzi o dostępność, to możecie go teraz kupić na stronie Tagomago. Ja na tej stronie zamawiałam wcześniej perfumy, więc to jest dla mnie strona sprawdzona, lubię tam wpadać.
Perfumy chyba kiedyś, nie?
Poza tym tam też jest dużo produktów w promocyjnych cenach i dużo tańsze niż jakiś tam, nie wiem, w typowych drogeriach, więc możecie sobie zajrzeć.
Jeżeli o mnie chodzi, ja w pielęgnacji wieczornej skupiam się raczej na działaniu em, polegającym na zwalczaniu niedoskonałości. Ja mam skórę mieszaną, borykałam się z trądzikiem przez wiele, wiele lat, do tej pory coś tam jeszcze mi wyskoczy raz na jakiś czas. E, I używam dwóch produktów, które mają mi zapewnić zwalczanie niedoskonałości, no i zapobieganie powstawaniu nowych. Po pierwsze jest to Effaclar Duo Plus, to, jej, to jest mój taki krem e, baza.
Od zawsze go używałaś.
Ja go zawsze używałam, był rok temu w pielęgnacji w filmie, naprawdę od wielu, wielu lat ja po niego sięgam. To jest jedyny krem, który trzyma moją skórę w ryzach, czyli trzyma ją po prostu w jakiejś kontroli, że w miarę um, nie pojawiają się te do-, niedoskonałości. Ja go stosuję na noc, stosowałam w przeszłości również go na dzień, ale teraz stwierdziłam, że jeżeli chodzi, chodzi o działanie takie zapobiegające, to skupmy się na nocy. Ten już mi się kończy, to jest krem lekki, który szybko się wchłania i tak jak mówiłam, pozwala mi na to, że mogę być spokojna, że te niedoskonałości się albo nie pojawią, albo jeżeli się pojawią, to zmniejszą się i zostanie e, ten pryszcz czy ten jakiś wyprysk zredukowany.
Zredukuję.
Ja będę ten krem polecać, będę go chwalić, więc jeżeli ktoś poszukuje kremu zwalczającego niedoskonałości lub zapobiegającego niedoskonałościom, to ten Effaclar Duo wydaje mi się być świetny.
E, to jest mój krem baza, nie zapchał mi porów, nie dostałam wysypu, nic się złego nie działo. Używam go już od dłuższego czasu i to nie jest tak, że moja skóra się do niego przyzwyczaiła i nie działa on w ogóle, bo cały czas, raz w miesiącu pojawiają się u mnie pryszcze, to jest rzecz normalna i on troszeczkę wspomaga to, że one się szybciej goją i szybciej znikają. Także u mnie to jest krem e, ulubieniec. Jeżeli już pojawi się sytuacja dramatyczna, bo takie również mam i wyskoczy mi coś paskudnego na skórze, to e, stosuję lek, bo to jest antybiotyk, który przepisał mi dermatolog, którego odwiedzam raz na jakiś czas, ale nie jestem pod, powiedzmy, taką stałą e, opieką dermatologa, bo ja już po takim czasie chodziłam do dermatologa od, nie wiem, dłuższego czasu, może, może już nawet kilkunastu lat.
Pieką.
E, po prostu wiedział, e, że ja sobie już teraz sama poradzę z doborem kosmetyków.
Mhm.
Mamy tutaj Aknemycin Plus, na bazie alkoholu, bardzo mocny, e, żrący i taki wyniszczający pryszcze antybiotyk, bo jest to antybiotyk.
Silny taki bardzo.
On ma w składzie erytromycynę i tretynoinę, czyli składniki bardzo mocno bakteriobójcze i też przesuszające. I to jest produkt, którego ja używam tylko i wyłącznie punktowo.
Punktowo.
On ma tutaj, jak otworzycie, taką e, gąbeczkę i po prostu na konkretnego pryszcza e, smarujemy. On sobie świetnie radzi również z takimi problemami jak na przykład takie podskórne, bolące pryszcze. Więc właśnie ten Aknemycin Plus to jest taki lek, który zwalcza e, takie niedoskonałości. Zakończymy pielęgnację wieczorną e, produktem pod oczy, a jest to krem Shiseido Benefiance. I to jest krem, na który jaka się namówiłam, przyznać się szczerze.
Mhm, tak, bo ja, bo ja nie byłam chętna w sumie na taki krem, bo jest po prostu dosyć drogi, ale zmarszczkowy to też, ale Justyna miałaś tam jakąś zniżkę w Sephorze i zamówiłaś dwa.
I jest bardzo mocno przeciwzmarszczkowy, to też prawda. Tak. I zamówiłam dwa, po prostu jeden dla Ciebie, jeden dla mnie.
Mhm.
Mówię, spróbujemy.
I mnie tak przekonała.
Ja czytałam, y, cały internet przeszukałam, zanim zamówiłam ten krem, bo jest to produkt bardzo, bardzo drogi i też warto go zamówić, jak się ma zniżkę właśnie w Sephorze lub w Douglasie. E, jeżeli chodzi o działanie anti-wrinkle, czyli przeciwzmarszczkowy krem pod oczy, ale jest to krem tak mocno skoncentrowany, treściwy i mięsisty, że ja jestem w stanie za niego tyle zapłacić.
Mhm. Mięsisty, tak.
Poza tym wydaje mi się, że będzie niesamowicie wydajny. Zobaczcie.
On starczy, myślę, że na rok, dwa, przy takim codziennym, y, codziennym takim używaniu, bo tego kremu bierze się naprawdę bardzo mało i jest przez to też super wydajny, bo on jest właśnie taki mięsisty, gęsty, taki, że po prostu jak koncentrat, dosłownie nałożycie sobie tutaj pod oczy i czuć, że się go ma, że działa i on, y, uważam, że tylko raczej na noc, bo na rano jest zbyt taki, on nie jest tłusty, bo to nie jest takie tłuste jak olejek, on jest taki po prostu film i, i człowiek przez to wie, że on działa i powiem Wam szczerze, że to jest taki mój pierwszy taki prawdziwy krem przeciwzmarszczkowy i ja jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona, tym bardziej, że jednak ja tutaj mam takie mimiczne zmarszczki, nad którymi...
Tak. Wieczornym używaniu. Gęsty. Jak koncentrat taki. I że działa. No zostawia taki film. Tyle. Bo w ogóle zmarszczki się szybciej mm, tworzą na skórze suchej.
Tak, także ten krem naprawdę Super działa i ja tutaj sobie tak nawet powiem, hojnie sobie tutaj kładę tego kremu, bo jednak stwierdzam, że może pomoże mi to na te moje delikatne zmarszczki. I, i powiem Wam, że polecam go i warto poczytać o nim, zastanowić się, przemyśleć, bo to jest dosyć drogi produkt, zdajemy sobie z tego sprawę, ale naprawdę warto i ta firma też jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o pielęgnację.
Przemyśleć. Mhm. To znaczy ja chciałam po prostu zainwestować w coś dobrego, w konkretny krem przeciwzmarszczkowy i przeszukałam naprawdę cały internet w poszukiwaniu takiego kremu yy, i wybrałam ten, który miał po prostu najwięcej opinii yy, i większość dziewczyn pisało właśnie, że przez to, że jest taki treściwy, mięsisty, gęsty, to naprawdę koi tą skórę wokół oczu, bardzo ładnie ją nawilża, działa też przeciwzmarszczkowo.
Mhm.
Ja widzę to działanie przeciwzmarszczkowe szczególnie w tym obszarze, bo ja nakładam, nie wiem jak ty Kasia, ale ja pod oczy i na oko.
Mhm. Tak, o tak, całe. Mhm.
Wklepuję po prostu w całe okolice oczu.
Bardzo hojnie.
Serdecznie Wam polecamy poczytać sobie o tym kremie, uzbierać na niego i kupić na jakiejś promocji, bo jest tego warty, uważam.
Jeżeli, jeżeli chodzi o pojemność, to jest piętnaście mililitrów, to jest, no to jest dosyć mało, ale no tak jak mówimy, to jest tylko na okolice oczu.
Jest to taka petarda, jeżeli chodzi o krem pod oczy.
Petarda roku.
Ja używałam e, jakoś tak chętniej tych kremów, bo Kasia to tak nie, nie do końca lubi.
Mhm.
Znaczy lubi, no.
Znaczy, ja lubię takie szybkie bardzo rozwiązania, tak to powiedzmy, no ale już, no już człowiek się robi starszy i te szybkie rozwiązania już tak nie działają, jak się miało te piętnaście czy osiemnaście lat, gdzie się używało zwykłego jednego kremu na, na wszystko.
No właśnie. Jednego kremu wszędzie.
No teraz po prostu trzeba troszkę już y, bardziej się tego przyłożyć, tak.
I skoncentrować na konkretnych produktach. Nie, no ten krem jest super, ja już tak jak mówiłam, przerzuciłam Benefit, przerzuciłam e, Ziaję, przerzuciłam różne maski e, tutaj na okolice oczu i ten z Shiseido jest najlepszy.
Mhm.
To definitywnie, także polecam Wam serdecznie.
Także polecamy.
E, czekałyśmy na taką opinię ostateczną, żeby go umieścić, bo my używamy już od jakiegoś czasu tego kremu.
Mhm.
Ja go zamówiłam jeszcze ujojoj, w październiku jakoś na jesień i myśmy go długo, długo używały, za, po prostu zanim wypowiemy się na temat kremu, który kosztuje no niestety grubo ponad dwieście złotych, także dlatego nie pojawiał się, czekał u nas w toaletce.
W październiku, we wrześniu. Mhm. Na półeczce. Jeżeli chodzi o pielęgnację poranną i wieczorną, to by było na tyle. Jeżeli Wy macie jakieś fajne, sprawdzone produkty, piszcie na dole, bo my bardzo chętnie coś też innego przetestujemy.
Tak jest.
Coś, co jest warte uwagi, coś, co warto przetestować, spróbować, piszcie nam na dole. Mam nadzieję, że filmik Wam się ten spodobał i jeżeli chodzi o ten, tak jak Justyna mówiła na początku, film o typowym spa, gdzie będą maseczki, peelingi i inne tego rodzaju takie domowe zabiegi, to taki filmik się pojawi.
O, spa. Zabiegi domowe bardziej.
Mam nadzieję, że Wam się również spodoba. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiamy Was serdecznie. Do zobaczenia.
Pa!